Telewizja Asta oraz Krzysztof Meszyński zapraszają na Salon Kulturalny. Środa 1 marca, Kino Helios w Pile. Gościem specjalnym salonu będzie reżyserka filmowa i teatralna Agnieszka Holland. Salon rozpocznie się o godzinie 18 projekcją filmu Pokot, a o godzinie 20:30 spotkanie z Agnieszką Holland, które transmitowane będzie na antenie telewizji Asta i na www.tvasta.pl.
Obydwoje możecie być oskarżeni o utrudnianie śledztwa. Ja tylko ostrzegam.
Jest powiedziane, nie zabijaj.
Ale to dotyczy ludzi, nie zwierząt. To jest grzech.
Świętować będziemy również pięciolecie Salonu Kulturalnego. Mecenasem Salonu Kulturalnego jest miasto Piła, a wydarzenie odbywa się pod honorowym patronatem prezydenta Piły Piotra Głowskiego. Salon Kulturalny sponsorują Star Factory Group oraz Astanet. Partnerzy salonu: Kino Helios, Regionalne Centrum Kultury, Apartamenty Piła, Hjort Knudsen i Nakoneczny.pl.